Dzień dobry, nazywam się Marcin Jabłoński. Jestem nauczycielem przedmiotów zawodowych w technikum. Aby rozpocząć opowiadanie o STEAM w rozwijaniu kompetencji, należy wrócić do wcześniejszego elementu, jakim jest STEM. STEM to angielski akronim od słów Science – nauka, Technology – technologia, Engineering – inżynieria oraz Math – matematyka jako królowa nauk. Dopiero w późniejszym czasie do tego podejścia w nauczaniu dodano pierwiastek artystyczny, czyli słówko arts, oznaczające sztukę. Tak powstało nowe podejście w nauczaniu zwane STEAM, czyli Science, Technology, Engineering, Arts i Mathematics. Metodologia STEAM ukierunkowuje nauczycieli i odbiorców na równoległe nauczanie nauk ścisłych oraz artystycznych. Przynosi ona znacznie lepsze efekty w zakresie rozwoju kreatywności uczniów oraz zaangażowania ich do aktywnego uczestnictwa w procesie dydaktycznym. Dotychczasowy, tradycyjny system nauczania oparty jest na nauce pamięciowej, przewagi teorii nad praktyką oraz wąskiej specjalizacji. Jest on nieadekwatny do współczesnych realiów. Branża edukacyjna nie pozostaje jednak w tyle i również dynamicznie zmienia się, gdyż natura nie lubi pustki. Na rynku pojawia się coraz więcej koncepcji, metod i narzędzi edukacji interdyscyplinarnej ukierunkowanej na zdobywanie praktycznego doświadczenia, prowadzonej w sposób atrakcyjny dla młodych ludzi. W grupie tej znajduje się metodologia STEAM. Przygotowanie uczniów do samodzielnego funkcjonowania w dorosłym życiu jest jednym z najważniejszych zadań edukacyjnych realizowanych przez nauczycieli w procesie dydaktycznym. Współczesne realia, integracja międzynarodowa, globalizacja sprawiają, że zadanie to nabiera jeszcze większego znaczenia. Rynek pracy zmienia się obecnie w zastraszającym tempie, a wiele cenionych obecnie umiejętności już za 5-10 lat może okazać się całkowicie zbędnymi. Szczególnie ważnym staje się w tym kontekście kształtowanie u uczniów kompetencji miękkich, społecznych, elastyczności, szybkiego przyswajania wiedzy, umiejętności sprawnej adaptacji do zmian, pracy zespołowej i funkcjonowania w kosmopolitycznym i inkluzywnym społeczeństwie. Głównym założeniem STEAM jest ujęcie wymienionych dziedzin jako całość, bez izolacji poszczególnych przedmiotów od siebie nawzajem, przedstawienie korelacji międzyprzedmiotowej i interdyscyplinarnego podejścia do problemu.
Proces dydaktyczny miałby przebiegać w atmosferze swobodnej wymiany myśli i idei, kreatywnego działania z wykorzystaniem różnego rodzaju gier i zabaw, które u młodych ludzi stanowią niezwykle skuteczne narzędzie w przyswajaniu wiedzy. Tutaj wchodzimy w kolejny aspekt współczesnego nauczania, jakim jest grywalizacja. Dodanie sztuki do modelu STEM ma również na celu podkreślenie roli kreatywności i wyobraźni w procesie uczenia się w korelacji z technologiami, inżynierią, matematyką i przyrodą. Integracja sztuki z tymi elementami zachęca do twórczego podejścia do rozwiązywania problemów oraz promowania świadomości estetycznej i projektowania w kontekście nauk ścisłych i technologii. W pracy w modelu STEAM stawiamy na interdyscyplinarną pracę projektową opartą na współpracy osób uczących się, które bardzo często skupiają się na rozwiązaniu problemów, ale także na kreatywnym i bardzo twórczym współdziałaniu. Według mnie, jako nauczyciela z 12-letnim stażem, wykorzystanie STEAM jest możliwe nie tylko w edukacji, ale także w ramach działań terapeutycznych. Wszystko, co interesuje, motywuje, zachwyca i ciekawi młodych ludzi, warto jest wykorzystać w procesie edukacyjno-terapeutycznym. Stąd koncepcje takie wykorzystywane są bardzo często przez pedagogów szkolnych i specjalnych, a także u trenerów TUS w pracy z uczniami z niepełnosprawnością intelektualną, w tym ze spektrum autyzmu. Szczególnie istotna jest tutaj koncepcja nauk ścisłych science, technology, technologia, engineering, inżynieria i królowej nauk matematyki z dyscyplinami artystycznymi, które w stereotypowej opinii niejednokrotnie należą do przedmiotów tzw. Michałków, mniej istotnych, traktowanych po macoszemu. Ale czyż zaprojektowanie przez inżyniera przedmiotu, na przykład mebla, oprócz wartości praktycznych, takich jak wytrzymałość czy wygoda, nie powinny zajmować jeszcze elementu artystycznego, jak coś, co po prostu cieszy oko? W ramach STEAM zachęca się do łączenia wiedzy z różnych dziedzin, co prowadzi do bardziej holistycznego podejścia do edukacji czy terapii. W praktyce może to chociażby oznaczać projektowanie sztuki cyfrowej, tworzenie instalacji artystycznych z wykorzystaniem nowych technologii, eksploracji związków między matematyką i sztuką i łączenie ich dla przykładu z doświadczeniami przyrodniczymi, ale także tworzenie wydruków 3D różnych elementów przestrzennych, które następnie mogą zostać częścią filmów, spotów reklamowych szkoły lub instalowanie ich w naturalnym środowisku otaczającym szkołę.
To sprawia, iż młodzi ludzie doświadczają różnych aktywności i pokonują problemy, dzięki którym uczą się kreatywnego myślenia, współpracy w zespole, rozwiązywania problemów różnymi ścieżkami, które będą właściwe, ale także świadomego korzystania z technologii. Rozwijanie kompetencji emocjonalno-społecznych poprzez STEAM może okazać się bardzo skutecznym i twórczym podejściem do edukacji i terapii. Istnieją sposoby, jak należy integrować elementy STEAM w celu wspierania rozwoju kompetencji emocjonalno-społecznych. Są to chociażby projekty edukacyjne w duchu STEAM, które najczęściej realizowane są w grupie. Taka forma aktywizacji uczniów zachęca ich do współpracy, a ta wymaga komunikacji, rozumienia punktu widzenia innych uczestników, zespołu czy lidera projektu, rozwiązywanie konfliktów czy pracy zespołowej, co znacząco wpływa na rozwijanie umiejętności społecznych. Projekty STEAM mogą często służyć rozwiązywaniu problemów życia codziennego z uwzględnieniem potrzeb różnych ludzi. To może pomóc uczniom w zrozumieniu istoty empatii, zauważać różnice w ich zainteresowaniach, możliwościach i rozwiązywaniu umiejętności współczucia. Chcąc pracować nad tym elementem, warto zachęcać uczniów do dzielenia się swoimi doświadczeniami, emocjami, spostrzeżeniami. To pomaga w rozwijaniu świadomości siebie i zdolności do wyrażania uczuć. Włączanie elementów sztuki w działania STEAMowe daje uczniom możliwość wyrażania siebie także poprzez formy artystyczne. Tworzenie dzieł sztuki może pomóc w rozwijaniu kreatywności i wyrażania samego siebie. Świetnym przykładem będą tutaj mozaiki, grafiki geometryczne, złote spirale, spirale Fibonacciego, a czym innym one mogą stać się w połączeniu całego STEAM, a jednocześnie rozwiązywaniem problemów życia codziennego, jakim jest ozdabianie pomieszczeń. Metod i przykładów na aktywizację podczas treningu i zajęć rozwijających kompetencje emocjonalne społeczne jest wiele. Począwszy od inicjowania ich i symulowania scenek społecznych, organizację debat, dyskusji, organizację szkolnego sklepiku, turniejów sportowych, po wykorzystywanie kart komunikacyjnych, kostek odpowiedzi, kart i gier planszowych. Bardzo często tworzy się interaktywne ćwiczenia, puzzle, animujemy rysunki, przygotowujemy animacje poklatkowe, organizujemy konkursy szkolne czy udział w konkursach ogólnopolskich.
Jeśli chcesz zrealizować projekt STEAM i wystartować w ogólnopolskim konkursie, polecam konkurs Explory. To według mnie jeden z najlepszych konkursów łączących całościowe podejście STEAM. To konkurs dla pasjonatów nauki, nowych technologii, ale jednocześnie artystycznego podejścia do świata. Udział może wziąć młodzież w wieku od 13 do 20 lat z 7-8 klas szkół podstawowych, liceów, techników oraz innych szkół ponadpodstawowych. Tematy te często wpisują się w cele zrównoważonego rozwoju, a wygrywając ten konkurs możesz robić wielkie rzeczy i wziąć udział w Regeneron ISEF w Stanach Zjednoczonych. Jak do tego podejść? Zrealizuj swój projekt STEAM w kilku krokach. Etap pierwszy. Badanie i analiza problemu. Należy tutaj określić cel projektu, postawić hipotezę badawczą. Następnie zbadaj istniejące rozwiązania i ich ograniczenia. Sprawdź stan techniki i wiedzy. Może Ci w tym pomóc na przykład Google Scholar. Etap drugi. Projektowanie i eksperymentowanie. Należy tutaj stworzyć swój własny prototyp, schemat lub przeprowadzić eksperyment. Następnie przetestuj swoje rozwiązanie i pozbieraj wyniki. Pamiętaj, by zawsze dbać o bezpieczeństwo swoje i ludzi w otoczeniu. Etap trzeci. Dokumentacja. Sporządź opis z przeprowadzonego projektu z uwzględnieniem motywacji, metod, rezultatów i wniosków. Dokumentuj wszystko. Rób zdjęcia, publikuj wykresy, nagrania. Mogą one Ci później pomóc podczas prezentacji swojego projektu. Etap czwarty. Zgłoś projekt do Explory na stronie www.explory.pl. Etap piąty. Wygraj etap szkolny, regionalny i finał podczas Gdynia Explory Week. STEAM w rozwijaniu kompetencji to nie tylko rozwój ucznia jako ostatecznego odbiorcy, ale także rozwój dla nauczyciela. Praca taka oznacza przede wszystkim zmianę roli z tradycyjnego dostawcy wiedzy na lidera nauki. Nauczyciel staje się przewodnikiem i inspiratorem, który ukierunkowuje uczniów w eksplorowaniu i tworzeniu. Istotne aspekty w pracy nauczyciela w ramach STEAM to po pierwsze projektowanie i realizacja zintegrowanych projektów. Nauczyciel planuje, prowadzi i przewodzi w projekcie jako lider lub partner. Łączy różne dziedziny STEAM, np. projektowanie, budowanie pojazdu. W ramach projektu uczniowie angażują się w badania, eksperymenty, konstrukcje oraz prezentację własnych wyników.
Nauczyciel jest odpowiedzialny za zapewnienie struktury projektu, określenie celów i ocenę postępów uczniów. Po drugie, współpraca i interdyscyplinarność. Nauczyciel zachęca uczniów do współpracy, wymiany pomysłów w grupach, tworzy przyjazną atmosferę do pracy. Współpraca pomiędzy różnymi dziedzinami STEAM jest kluczowa, ponieważ uczy uczniów, jak łączyć perspektywy i umiejętności w procesie rozwijania problemów. Po trzecie, stymulowanie kreatywności i innowacyjności. Nauczyciel tworzy środowisko, w którym uczniowie są zachęcani do myślenia twórczego i poszukiwania nowoczesnych rozwiązań. Daje im przestrzeń do eksperymentowania, zadawania pytań i podejmowania ryzyka. Pozwala na krytyczne myślenie. Po czwarte, wykorzystanie technologii. Nauczyciel musi zintegrować technologię jako narzędzie do wspierania procesu dydaktycznego. Może to obejmować korzystanie z programów projektowania 3D, projektowania komputerowego, robotyki czy urządzeń mobilnych do zbierania danych. Po piąte, indywidualizacja nauczania. Nauczyciel musi uwzględniać indywidualne zainteresowania, talenty i style uczenia się uczniów, żeby dostosować program nauczania i projekty do ich potrzeb. Stwarza przestrzeń dla różnorodności i daje uczniom możliwość wykorzystania swoich mocnych stron. Po szóste, ocena projektów. Nauczyciel musi stosować różne metody oceniania, które uwzględniają zarówno umiejętności techniczne, kreatywność, innowacyjność uczniów. Ocenia zarówno proces dydaktyczny, jak i wyniki końcowe. Praca w ramach podejścia STEAM wymaga od nauczyciela elastyczności, otwartości na innowacje i gotowości do ciągłego uczenia się. Nauczyciel musi być w stanie dostosować swoje metody nauczania do potrzeb uczniów i stale poszerzać swoją wiedzę. Ważnym jest, aby nauczyciel rozwijał również umiejętności pedagogiczne, a także zdobywał nowe narzędzia i strategie, które mogą wspomagać proces dydaktyczny w nauczaniu STEAM. Podejście STEAM wymaga od nauczyciela także posiadania umiejętności zarządzania czasem i zasobami. Przygotowanie projektów STEAM może wymagać dostępu do odpowiednich materiałów, narzędzi, technologii czy pomocy dydaktycznych. Nauczyciel musi umiejętnie planować i organizować zasoby, aby zapewnić efektywne i angażujące zajęcia.
Kluczowym aspektem pracy nauczyciela w ramach STEAM jest kontynuowanie własnego rozwoju zawodowego. Nauczyciel powinien być świadomy najnowszych trendów, narzędzi, praktyk w dziedzinach naukowych, technologicznych, inżynierskich, artystycznych, ale także matematycznych. Warto brać udział w szkoleniach, warsztatach, konferencjach, zdobywać certyfikaty, które mogą pomóc nauczycielowi poszerzać swoją wiedzę i umiejętności w zakresie STEAM. Warto czerpać inspiracje z wielu źródeł w kraju, jak i w Europie. Praca nauczyciela w ramach STEAM może być niezwykle satysfakcjonująca, ponieważ umożliwia tworzenie inspirującego środowiska, inspirowanie młodych ludzi, aby byli twórczymi i zainteresowani nauką. Nauczyciel w ramach STEAM ma okazję wpływać na rozwój kreatywności, umiejętności i pasji swoich uczniów, przygotowując ich do przyszłych zadań, wyzwań i osiągnięcia sukcesu. Praca nauczyciela w ramach STEAM jest dynamiczna, wymagająca i pełna możliwości rozwoju. Nauczyciel odgrywa kluczową rolę w inspirowaniu i wspieraniu uczniów, w odkrywaniu, eksplorowaniu i tworzeniu w dziedzinach naukowych, technologicznych, inżynierskich, artystycznych, matematycznych, poprzez tworzenie zintegrowanych projektów, stymulowanie kreatywności, wykorzystywanie technologii i uwzględnienie indywidualnych potrzeb uczniów. Nauczyciel przyczynia się do rozwoju umiejętności i pasji uczniów oraz przygotowuje ich do życia w przyszłym dorosłym życiu. Ale także dla nauczyciela daje dużo satysfakcji, kiedy projekty uczniów odnoszą sukcesy. Tak naprawdę sukces ucznia to także nasz sukces, sukces nauczyciela. Coś, co tak właściwie jest wartością dodaną w pracy przysłowiowego belfra. Taką wartością, którą nie da zmierzyć się żadną wartością pieniądza. Jeśli zainspirowałem Państwa do pracy w ramach STEAM, to się bardzo cieszę. Wiem, że nie zawsze na lekcji można tak pracować, bo podstawa programowa, bo kontrola, bo egzamin, ale jest zawsze ale. Można to przeprowadzić na dodatkowych zajęciach pozalekcyjnych. Osobiście od 2015 roku prowadzę koło mechatroniczno-robotyczne w technikum. Zajęcia odbywają się w sobotę, w dzień wolny od zajęć lub w ferie, ale także te zajęcia przyciągają uczniów jak magnes, a raczej elektromagnes. Więcej inspiracji do zajęć oraz moich projektów uczniowskich znajdziecie Państwo na stronie oraz na fanpage'u facebookowym. Dziękuję za uwagę.